Czy też w twoim życiu zadajesz sobie czasem pytanie, czy to już wszystko? Naprawdę mam tak żyć aż do śmierci? I gdzieś tam podskórnie czujesz, że jesteś stworzony do czegoś znacznie więcej? Witaj w drugim filmie naszej serii o tym, jak będąc człowiekiem innym niż twoje obecne otoczenie, możesz właśnie dzięki temu zbudować sobie życie, o jakim większość tych tak zwanych normalnych ludzi nie może nawet marzyć. I to nie może marzyć niezależnie od ilości posiadanych przez nich w tej chwili pieniędzy, mieszkań i tym podobnych rzeczy. Jeżeli nie widziałeś tego pierwszego odcinka, to koniecznie go potem obejrzyj, link podam Ci na ekranie końcowym. Ale możesz też zacząć właśnie od tego filmu. Wbrew temu, co uważa wielu ludzi, jak to dobrze zrobisz, to jest i dla ciebie możliwe. Nie typowe odliczanie dni od weekendu do weekendu, czy tygodni od urlopu do urlopu, ale właśnie życie pełne urozmaiceń, radości i miłości i oczywiście pełne też możliwości uczenia się i tworzenia, co jak jesteś inny niż większość, pewnie też jest potrzebą, która tkwi w tobie, prawda? Jeżeli już <laughs> używamy słowa tkwić, to jest dość prawdopodobne, że jeśli oglądasz ten film, to być może masz takie poczucie, że w życiu utknąłeś w miejscu. Jest tak? Mówiąc metaforycznie, no może czujesz się jak autor, który ma w sobie fantastyczną powieść swojego życia, ale zamiast ją pisać, przepisuje codziennie czyjeś cudze, nudne maile, albo na przykład czujesz się jak posiadacz skrzydeł, któremu codziennie ktoś zakłada ciężki plecak z kamieniami i każe chodzić na czworakach po tej samej nudnej trasie. A ty przecież chciałbyś polecieć, prawda? Najgorsze w tym jest to, że możesz nawet być dobry, a nawet bardzo dobry w tym przepisywaniu tych rutynowych maili czy chodzeniu po tej nudnej trasie. No bo przecież jesteś poważnym człowiekiem, ogarniasz, pracujesz, robisz to, co trzeba, może nawet inni cię chwalą, a może nawet dostałeś dyplom i zostałeś pracownikiem miesiąca. Ale gdzieś głęboko w środku zapewne pojawia ci się cytowane już pytanie, powtarzam jeszcze raz. Czy to już wszystko? Czy to jest życie, którego mam się trzymać aż do końca? Ja też tak miałem i pewnie podobnie jak wtedy u mnie, to jest pytanie, które nie daje ci spokoju. No bo gdzieś podskórnie czujesz, że jesteś stworzony do czegoś znacznie więcej. No tylko nikt nie dał ci mapy i wskazówek. I co gorsza, mimo że jesteś stworzony do czegoś innego, to nic w tym kierunku nie robisz. I nie dlatego nie robisz, bo jesteś leniwy. Nie dlatego nie robisz, że coś z tobą jest nie tak. Nie robisz tylko dlatego, uważaj teraz, że całe życie byłeś uczony jednego. Dopasuj się, dopasuj się. Dopasuj się do systemu, do szkoły, do rodziny, do oczekiwań innych.
W żadnym wypadku nie bądź w cudzysłowie kłopotliwy, nie zadawaj trudnych pytań. No, najlepiej nie wyróżniaj się zbytnio. A kiedy tak tresowany przez lata trenujesz tłumienie samego siebie, to potem rzeczywiście naprawdę trudno jest ci rozpoznać, czego ty sam właściwie chcesz. To jest bardzo duży problem. No i właśnie dlatego tkwisz potem w miejscu albo co najwyżej robisz pozorne postępy, wspinając się na niewłaściwą drabinę, drabinę, którą ci zdefiniowali inni ludzie. Nie dlatego, że nie masz potencjału, masz go, tylko ten potencjał został zapakowany, zaklejony i odłożony na bok, bo uznano za bezwartościowy. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. To wszystko da się odkręcić. Tylko musisz przestać robić jedną rzecz, którą robisz cały czas, często nawet robisz nieświadomie. Przestań czekać, aż ktoś ci powie, że możesz. Bo prawda jest taka, że jeżeli jesteś w miarę zdrowy na ciele i umyśle, to możesz się zmienić. Możesz zacząć budować swoje życie po swojemu. Możesz wyjść z tej klatki, którą ci zbudowano. Mówię ci to jako 70-latek, który nawet w tym wieku cały czas udoskonala swoje życie i poziom delektowania się nim. A zaczął jako zakompleksiony i biedny, jak przysłowiowa myśl kościelna, sprzedawca gazet w obcym kraju. I to jeszcze w czasach globalnego kryzysu gospodarczego. Da się, ale twoje prawdziwe życie możesz zbudować tylko, jeśli ty sam zdecydujesz, że to już czas. To musisz sobie sam uświadomić. Aby to sobie uświadomić, najlepiej musisz szczerze odpowiedzieć sobie na kilka bardzo ważnych pytań. Po pierwsze, sprawdź, czy robisz to, co ma naprawdę sens dla ciebie, czy robisz w życiu to, co wypada według cudzych zasad. Sprawdź też, czy jesteś otoczony ludźmi, przy których możesz być sobą i to jest dla nich absolutnie w porządku. Sprawdź też, czy twój dzień wypełniony jest działaniami, które mają dla ciebie znaczenie, czy też cichym odliczaniem do końca pracy lub co gorsza odliczaniem do weekendu. Sprawdź też, czy twoje wybory są naprawdę twoje, czy robisz je, mówiąc kolokwialnie, pod publiczkę, bo tak wypada, albo bo inni tak oczekują. To jest bardzo trudne pytanie, ja wiem, ale ono jest bardzo potrzebne. Sprawdź też, czy twoje relacje są prawdziwe i wzbogacające dla wszystkich zaangażowanych, czy też są tylko takie, żeby nie być samemu. Pomyśl nad tym, jak brzmią twoje odpowiedzi i przestań pytać się, czy możesz żyć inaczej. A zamiast tego zacznij pytać, co by było, gdybym przestał się niepotrzebnie ograniczać i zajął się tym, co jest naprawdę ważne.
I wreszcie przestań się też ograniczać, żebyśmy się dobrze zrozumieli. No nie musisz od razu robić totalnej rewolucji życiowej. Zacznij zmianę od jednej, nawet pozornie drobnej rzeczy. Jakie są drobne rzeczy? No na przykład od jednego nie tam, gdzie zawsze dla świętego spokoju mówiłeś, no dobra, spoko, zrobię. Albo od jednego poranka, kiedy nie sięgasz po telefon, co robisz zazwyczaj, bo ktoś może coś od ciebie chcieć. Od jednej decyzji, którą choć trochę idzie w tym kierunku, który pragniesz, a nie w takim kierunku, który oczekują inni. <laughs> Na początek z tym kierunkiem nie musisz nawet dokładnie wiedzieć, dokąd zmierzasz, co może brzmieć bardzo kontrowersyjne w stosunku do tego, co mówi wielu coachów. Ale na początek wystarczy, że przestaniesz iść w stronę, która niszczy i marnuje twój czas i potencjał. Wielu widzów dziwiło się, że tyle moich filmów analizuje autentyczne, problematyczne sytuacje innych ludzi nadesłane mi przez nich. No ale to są właśnie bardzo praktyczne wskazówki, czego unikać. Już takie niepakowanie się w problematyczne sytuacje u większości ludzi może spowodować naprawdę dużą różnicę na plus. Jeszcze nie trzeba niczego nowego zaczynać. Skorzystaj z tego. Zanim pójdziemy dalej, jeszcze jedno ważne wyjaśnienie. Kiedy ludzie zaczynają zadawać sobie takie pytania, jak te, które przytoczyłem przed chwilą, to bardzo, bardzo często otoczenie szufladkuje takie zachowanie jako tak zwany kryzys wieku średniego takiej osoby. To określenie pokazuje, jak bardzo pokopane w głowie mają te osoby, które przyklejają ci taką etykietkę. No bo jeśli już mielibyśmy mówić o czymś w wieku średnim, to takie zadawanie pytań i szukanie odpowiedzi na nie to jest szansa, tak, szansa wieku średniego, a nie żaden kryzys. No być może <laughs> jedna z ostatnich szans na spełnione, ciekawe, szczęśliwe życie, jeśli ktoś o to wcześniej nie zadbał. To <laughs> oczywiście nie jest zachęta, abyś jutro rzeczywiście rzucił wszystko i wyjechał na przykład w Bieszczady. To mogłaby nie być <laughs> najmądrzejsza decyzja, tego nie polecam. Ale jest to zachęta, żeby zacząć po prostu eksperymentować w twoim życiu. Eksperymentować najlepiej stosując 3 zasady eksperymentowania, które omówiłem w filmie Chcesz lepiej żyć? Próbuj nowych rzeczy. Ten film podlinkuję Ci też na ekranie końcowym, a już teraz szczególnie polecam Ci zasadę numer 2, która mówi: eksperymentuj tak, aby ewentualne niepowodzenie eksperymentu Cię nie zabiło. Nie zabiło ani fizycznie, ani psychicznie, ani ekonomicznie. A tak w ogóle to jako początkujący eksperymentator, pozbywający się kajdanów społecznych, możesz zacząć w sumie od małych rzeczy. Na przykład ubierz się raz tak, jak naprawdę chcesz, a nie tak, jak w cudzysłowie wypada.
Albo powiedz coś, co myślisz, nawet jeśli nie wszystkim się to spodoba, albo na przykład odmów robienia rzeczy, które ci nie pasują. I to odmów bez tłumaczenia się. Możesz też spędzić na przykład jeden dzień bez social mediów, albo spędź jedną godzinę na robieniu czegoś tylko dla siebie i to nie produktywnie, nie w cudzysłowie rozwojowo, tylko dla twojej czystej przyjemności. A jak już jesteś bardzo odważny, to spróbuj spędzić cały dzień w ciągu tygodnia pracy z telefonem w trybie samolotowym. To z trybem samolotowym może wydawać ci się drobiazgiem, ale znam osobę, dla której zrobienie tego to była prawdziwa rewolucja. To są pozornie drobne posunięcia, ale wiesz, co one robią? Przesuwają środek ciężkości z życia pod dyktando innych ludzi w kierunku życia według twoich zasad i według twoich potrzeb. Plus oczywiście tworzą różne wyjątki. A jak zapewne pamiętasz z zajęć z logiki, każdy wyjątek obala regułę, prawda? Jak już zacząłeś robić takie wyjątki, to czas na kolejny krok. Zacznij bardzo uważnie patrzeć na ludzi wokoło i zauważ, kto postrzega cię jako niezależnego człowieka, który może mieć własne pragnienia i marzenia i który może robić coś, aby je zrealizować. Zaobserwuj też, przy kim czujesz się, że możesz po prostu być sobą. A teraz uważaj, bardzo ważne pytanie eliminujące. Przy kim ciągle musisz udowadniać albo udawać kogoś, kim nie jesteś? W tym ostatnim przypadku nie zdziwiłbym się, gdyby do tej grupy zaliczała się spora część twojej rodziny i prawie na pewno duża część towarzystwa w pracy, o ile pracujesz na etacie. I teraz muszę powiedzieć, tu nie ma miękkiej gry. Jeśli chcesz dobrze żyć, to będziesz musiał podjąć naprawdę niepopularne i na początek trudne dla ciebie decyzje. Bo jak ktoś regularnie ciągnie cię w dół albo ładuje negatywną energią, to to nie jest jakaś drobnostka. To jest bardzo poważne upośledzenie twojej zdolności do zbudowania sobie szczęśliwego życia. I będziesz musiał wtedy podjąć niełatwą decyzję. Czy pozbędziesz się i to możliwie szybko takich ludzi z twego otoczenia, czy też praktycznie ty sam pozbawisz się szans na naprawdę dobre i wolne życie w dobrobycie i dobrostanie. Tej decyzji nikt nie może podjąć za ciebie, bo oczywiście w obydwu przypadkach to ty będziesz ponosił jej konsekwencje. No cóż, takie jest życie, takie jest bycie dorosłym. Dlatego zastanów się, czy jesteś gotów przejąć odpowiedzialność za swoje potrzeby i ich spełnienie, czy tylko spełniasz cudze potrzeby, bo tak jest wygodniej. Tylko proszę, nie zastanawiaj się przez dziesięciolecia, tak jak to robi wielu ludzi, bo straconego czasu naprawdę nikt ci nie odda. W tym zastanowieniu się możesz też mieć jedną bardzo powszechną obawę, a mianowicie obawę przed samotnością, obawę, że zostaniesz sam jak palec.
To normalne. Taką obawę ma większość ludzi, którzy decydują się na rozpoczęcie życia według swoich własnych zasad i ze mną było dokładnie tak samo, też miałem taką obawę. Na szczęście w wypadku akurat tej obawy mogę Ci znacząco pomóc i już to robimy. Zacznijmy od kilku podstawowych spraw, które trzeba sobie uświadomić. Pierwsza sprawa jest następująca. Ludzie boją się samotności w znaczeniu sytuacji, kiedy zostają sami i nie ma nikogo dokoła. A często nie widzą, jak w gruncie rzeczy już teraz są bardzo samotni w gronie dotychczasowych znajomych, kolegów, a nawet rodziny. Też masz takie niby relacje, gdzie po każdym spotkaniu jesteś jeszcze bardziej zmęczony niż przed, bardziej wyssany z energii niż przed, albo twój obraz świata jest gorszy? Spójrz prawdzie w oczy. Jeśli tak masz, to nie są to relacje, to w najlepszym wypadku są kontrakty, w których płacisz sobą i czasem swojego życia za chwilowe towarzystwo. No, teraz nasuwa mi się porównanie do korzystania z usług najstarszego zawodu świata, no, którego ze względu na algorytm YouTube'a nie będę teraz nazywał po imieniu. Ale na pewno wiesz, co mam na myśli, prawda? Nie rób tego. Mówię to, abyś sobie uświadomił, że ewentualna strata takich, w cudzysłowie, relacji niekoniecznie oznacza stratę czegoś, co jest dla ciebie naprawdę wartościowe. No, ja wiem, że czasem wydaje się, że lepsze to niż nic i bardzo wielu ludzi postępuje według tej zasady. Ale prawda jest taka, że cisza w zgodzie ze sobą jest znacznie lepsza niż postępowanie wbrew sobie i zadowalanie się przy tym ochłapami albo imitacjami relacji, które dostajesz. I jeśli nie chcesz takich ochłapów, to wcale nie jesteś skazany na samotność, o czym zaraz porozmawiamy. Jeśli teraz pytasz w myślach, co masz w takiej sytuacji zrobić, to posłuchaj. Po pierwsze, przestań inwestować czas i energię w ludzi, którzy cię nie postrzegają jako autonomiczną, niezależną istotę ludzką. Przestań się ciągle takim ludziom tłumaczyć. Przestań im cokolwiek udowadniać. Po prostu przekieruj swój czas i uwagę gdzieś indziej. Po drugie, i to jest bardzo ważne, zacznij mówić językiem, który jest twoim językiem i odzwierciedla twoje myśli i odczucia. Bez filtra, bez prób bycia fajnym, bez kalkulowania, czy tak to się opłaca. No bo tylko wtedy masz szansę, że ktoś, kto myśli i postrzega podobnie do ciebie, usłyszy cię naprawdę. To jest trochę jak radio. Jeśli ciągle nadajesz na niewłaściwym kanale, to pokrewni ci duchowo ludzie nie mają żadnej szansy cię usłyszeć i nie mają jak cię znaleźć. A pamiętaj, tacy ludzie istnieją, bo jesteśmy bardzo różni, bardzo zróżnicowani. Tylko ci ludzie pasujący nie słyszeli jeszcze twego prawdziwego głosu, prawdziwego ciebie, no i nie mieli szans rozpoznać, jeżeli ciągle udajesz kogoś innego.
Dlatego zacznij wreszcie mówić po swojemu i nie przejmuj się, że większość będzie cię krytykować, a wręcz odrzuci. No ja jestem takim typowym przypadkiem odrzuconym przez większość, co w ogóle nie przeszkodziło mi ani w znalezieniu pasującego do mnie i dość lukratywnego sposobu zarabiania na życie jako konsultant negocjacyjny, ani w zbudowaniu grona znajomych, z których wzajemnie się wspieramy, szanujemy i wzbogacamy nasze życie, ani też, i to jest bardzo ważne, w znalezieniu wspaniałej partnerki życiowej, z którą od ponad 7 lat jestem w związku, którego wielu ludzi nam zazdrości. Ba, w związku, który ja sam przez większość mego życia uważałem w ogóle za niemożliwy. A jednak, nawet na tym kanale, no mówiąc wprost, co myślę, co prawda naraziłem się i ciągle narażam się wielu ludziom, ale jednak prawie 150 tysięcy subskrybentów stwierdziło, że to, co mówię, jest ciekawe i wartościowe. Kto tu mówi o osamotnieniu? I zapewniam cię, ty też możesz zbudować takie życie, tylko musisz zacząć od tego, o czym dotąd mówiłem. No inaczej będzie z tobą niestety podobnie jak z większością ludzi, którzy z różnymi usprawiedliwieniami albo odkładają tak zwane prawdziwe życie na potem, albo na jeszcze potem i to potem nigdy nie przychodzi. Nie dołączaj do tej grupy, proszę cię. Jeśli zrobiłeś te zadania, które dotychczas mówiłem i nadal jesteś zdecydowany iść dalej w kierunku spełnionego życia, to ważna informacja, to prawie na pewno będziesz musiał znacznie poprawić twoje umiejętności budowania relacji z innymi ludźmi. Bo jeżeli mamy szczerze rozmawiać, zapewne masz w tej dziedzinie, podobnie jak większość społeczeństwa, kombinację złych albo nawet bardzo złych nawyków i braku dość podstawowych umiejętności. O wielu tych rzeczach mówiłem w filmach na moim kanale, obejrzyj je. Ale jeśli na serio zamierzasz zmienić twoje życie, to moja rada, przestudiuj to, przestudiuj wielokrotnie mój praktyczny podręcznik Sukces w relacjach międzyludzkich, który możesz mieć niedrogo jako książkę papierową, e-book czy audiobook. Polecam ci ją teraz nie dlatego, żeby zarobić na tobie kilka złotych, ale dlatego, że to jest praktyczny podręcznik napisany specjalnie dla takich ludzi jak ty i ten podręcznik pomógł już skutecznie kilkunastu tysiącom ludzi. Połóż go sobie na stoliku w mieszkaniu, to będziesz miał mnie, Aleksa, w zasięgu ręki. A jak trafisz na jakiś problem, którego tam nie opisałem, no to przecież możesz do mnie napisać, chętnie nagram film z odpowiedzią. Jeśli to nagranie przemawia do ciebie i chcesz, abym kontynuował ten temat, to proszę napisz koniecznie w komentarzach. A ten film też bardzo proszę poleć dalej, bo YouTube raczej tego nie zrobi, a w sumie szkoda. Obejrzyj jeszcze ten film o bezpiecznym eksperymentowaniu w życiu, a jeżeli nie widziałeś pierwszej części tej serii, to znajdziesz ją tutaj. Niezależnie od tego, czy będę tę serię nagrywał dalej, to ten temat na pewno będę kontynuował w moim newsletterze. Dlatego warto się na niego zapisać, link masz tutaj poniżej. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.